Cześć, z tej strony Angela i witam Was pierwszy raz na moim kanale. Na moim kanale będę nagrywać MovieStarPlanet, a w dzisiejszym odcinku będą triki na naszej grze. W pierwszym triku chodzi o to, żeby mieć czyjąś animkę. Na przykład ja chcę mieć animkę gwiazdeczkowej.
Now I can't take her man. Someone told me stay away from things that aren't yours. But was he yours if you wanted me so bad? Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words. Pacify her. She's getting on my
Musicie mieć osobę i kliknąć na jej animki. Wtedy lekko musicie siebie przesunąć i wtedy kliknąć animkę, którą chcecie tej osoby. A przy okazji zmieniłam status. XD. A jeśli chodzi o drugi trik, jest on strasznie łatwy. Wystarczy iść do pokoju, przeciągnąć nazwę do znajomych i kliknąć dwa razy spację.
Walks my way, holding a girl's hand. That basic bitch.
I widać było tylko połowę nazw. Trzeci trik. Tak zwane wylogowanie się login out. Trzeba wpisać jak zwykle swoje hasło i login, a następnie kliknąć dwa razy Enter i oczywiście następuje szybkie wylogowanie.
Now I can't take her man. Someone told me stay away from things that aren't yours. But was he yours if you wanted me so bad? Pacify her. She's getting on my nerves.
Jestem na innym koncie, bo na moim nie chcę mieć innych ust i innej skóry. Czwarty trik. Jestem na koncie, które przed chwilą zrobiłam. Chodzi o to, żeby mieć skórę dla VIP. To bardzo proste. Wystarczy iść do kliniki piękna i kliknąć jakąś skórę dla VIP. Następnie iść na jakąś inną stronę i kliknąć skórę dla zwykłych Movie Stars. I cofnąć na stronę, gdzie jest ta skóra I tą skórę już nie jest dla VIP.
Yours if you wanted me so bad. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words.
Piąty trik. Idziemy do kliniki piękna znów XD. Idziemy do ust, klikamy usta dla zwykłych Movie Stars. I je kupujemy i szybko klikamy usta dla VIP.
Where's her thinking now? And loving her seems tiring. So boy, just love me down, down, down. Someone told me stay away.
Spróbujmy jeszcze raz.
Wanted me so bad. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love
Spróbujmy z innymi ustami.
her. You don't love her. Stop lying with those words. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words. Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her.
Okej, to już wszystkie triki. Jak widzieliście, 4 triki działają, a jeden nie działa. Więc ja już kończę ten odcinek, więc łapka w górę i papatki.